Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj zajmiemy się taką oto sprayową ciężarówką Mateo. To nie tak, że przestałem interesować się LEGO Dreamzz, ale wiecie, no jest tyle nowych zestawów, że trzeba się na coś zdecydować. Co my tutaj mamy? Ładny pojazd, taki zielono-czerwony. Jeżeli zaś chodzi o technikalia, 440 zł bez grosza. Dość dużo, ale na Alto jest znacznie, znacznie taniej. A mamy tutaj 929 klocków, plus pewnie zapasowe. Okej, no te minifigurki mi się podobają. Dostajemy tutaj Mateo w takiej pelerynie z flegmy. Jest Cooper, jest Pan Oz, jest One oraz D-Shock. O, tego cyberpunkowego gościa bardzo lubię. No i mamy te mózgowce, te cyberpająki. Ach, przerażające. I z tego co widzę, możemy zbudować albo rakietę, albo po prostu wielgachną puszkę sprayu. Chyba zdecyduję się na tą drugą opcję. No właściwie ona wydaje się taka podstawowa i logiczna. Okej, lećmy, sprawdźmy to. Klimat przypomina trochę, bo ja wiem, Mad Maxa? O, z tym, że kolory inne. Czy ja przed chwilą powiedziałem o wielgachnej puszce sprayu? <laughs> Chodziło mi oczywiście o puchę farby. Okej, podobają mi się takie jasno-zielone opony. Zresztą zerknijcie, jakie to pudło jest niewymiarowe, długie. No ciężko je tutaj w kadrze wyeksponować, więc po prostu szybko wysypmy woreczki. A, zapomniałem, że mamy tutaj również tą małpkę, pomocnika, Alberta. O, bez niego to pan Oz wpadłby w niejedne tarapaty. To jest bardzo cenny pomocnik. No i już widzę papierowe worki z klockami. Trochę ich tutaj, słuchajcie, jest. No ale nas w tym momencie interesuje oczywiście ta teczka, ta koperta, bo tutaj będą naklejki. Wow, czy wy widzicie, jak to rezi? <laughs> Razi, razi, słuchajcie, ładnie się błyszczy. No i super, słuchajcie, może ten zestaw czymś nas zaskoczy. Wiele obklein na przeróżne części tej machiny. No i co? Tutaj właściwie będziemy mieli tylko wybór odnośnie tej góry, bo podstawowa ciężarówka, no zdaje się, jest identyczna. Tak jest, na tych żółtych stronach zaczynamy budowę, no a potem kończymy i decydujemy, czy to pucha farby, czy coś w rodzaju takiej rakiety. Wahadłowca, zwał jak zwał, to jest świat sennych agentów. Zawsze mi się podobało, że tutaj mamy takie grafiki, które nas informują, na jakim etapie budowy jesteśmy. Przeliczę te worki z klockami, ale to za chwilę. Natomiast jeden jest taki, o, transparentny, no, prześwietne opony. One występowały właściwie w tym niewielkim pojeździe. Zdaje się, też należał do Mateo. Tam co druga rzecz do Mateo należy. Idę budować.
No i już, mamy to. Było 9 worków z klockami, a ja budowałem prawie 2 godziny. Niektórzy z Was możecie zapytać, po co komu taki szalony ciągnik siodłowy z jeszcze dziwniejszą naczepą. No ale ktoś lubi realizm, a ktoś właśnie takie mocno odklejone klimaty. W końcu klocki mają stymulować kreatywność. Jest kilka fajnych rozwiązań, ale o tym za chwilę. Najpierw technikalia. 42 cm długości, około 17 cm szerokości, choć może być nieco więcej, no bo mamy obrotowe działka i te lufy mogą bardziej wystawać poza obrys pojazdu. No i niecałe 20 cm wysokości, choć ta puszka, no niczym drabina przy wozie strażackim, może zostać postawiona na sztorc i wtedy ta wysokość jest znacznie, znacznie większa. No ale to chyba takie naturalne ustawienie, kiedy ta pucha leży. No i tam w tle już widzicie te niepokojące pająki. To co? Przejdźmy do detali. No, powiem Wam, ta maska oraz kabina wyglądają bardzo amerykańsko. Mamy wyciągnięty silnik, mamy przepotężny grill, a nawet jakieś rogi, chociaż te elementy bardzo łatwo odpadają. Trzeba pamiętać, żeby tutaj od przodu bezpośrednio nie chwytać. No i co? Przy zderzakach coś w rodzaju takich kłów, które potrafią wypchnąć przeciwnika w górę, w powietrze, bo nawet możemy sobie zrobić, o, coś takiego, taki ruch. I on jest nawet jeszcze większy, gdybyśmy odczepili tam z tyłu całą tą naczepę. Tak naprawdę można również poprzepinać te mniejsze pojemniki. O, zawsze gdzie mamy te niebieskie sloty. A jeżeli chodzi o takie minusy, no to bardzo łatwo te minifigurki stąd odpadają. Po prostu tracą swoje siedzisko, no bo nie mamy tutaj żadnych studów, tylko takie miejsce, co by wiecie, ta szpara między nogami w to weszła i jakoś to wszystko zaklinowała, ale to raczej średnio działa. No i jakoś te klipsy, te wszystkie niebieskie elementy zbyt mocno trzymają, więc ta zabawa, podejrzewam, dla najmłodszych może być uciążliwa. A zerknijmy jeszcze, co tutaj się dzieje. No i wielki, wielki plus za to, że właściwie Mateo może tam sobie siedzieć w tej swojej nietypowej pelerynie. Niczego nie trzeba zdejmować. No i jak my tam zajrzymy? Może być trudno, ale jednak widać kierownicę.
Oraz kilka zegarów, są również przyciski. No niestety nie mamy otwieranych drzwi. Podobają mi się te detale, no bo tych pojemników to my tutaj mamy sporo podczepionych i to buduje taki dziwny, toksyczny klimat, wiecie, taki fluorescencyjny, futurystyczny. Po prostu mamy do czynienia z czymś w rodzaju cysterny, tak mi się wydaje. Tutaj jakieś przewody, no i jest jeden element, który bardzo, bardzo mi się podoba, bo wiecie, że te minifigurki mają wiele akcesoriów i mamy tutaj specjalną skrytkę. Sporo w środku się wmieści, bo i jakieś rozbudowane giwery, i mniejsze pistolety, i przecież w każdym zestawie coś takiego powinni zrobić. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy tak budowałem to wszystko, no to to jest raczej wytrzymałe. No i mamy tutaj sporo elementów typu technik, więc nie powinno się w zabawie raczej rozpaść. Tak mi się wydaje. No i jestem fanem tej tutaj puchy, tego pojemnika. <laughs> Dobre też jest to, że możemy sobie chwycić w tym miejscu, no i zaczynamy strzelać, słuchajcie. Pięknie, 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 o to chodzi, chociaż w tym momencie, no coś mi się akurat tam odhaczyło. Ale generalnie patent niezły, że możemy sobie tutaj manipulować, no i uruchamiamy to działko, chociaż jak widać <laughs> coś poszło nie tak. Może źle złożyłem. A nie, nie, wszystko jest jednak ok, tylko pamiętajcie, żeby dobrze przyciskać te klocki, bo kiedy to wszystko zabudujemy, no to ciężko to naprawić bez rozbierania wszystkiego. Zerknijcie, na tyle też jest szczegółowo. Mamy jakąś tablicę rejestracyjną, trochę świateł, a także odpinane mniejsze puchy z farbą dla naszych bohaterów. Podoba mi się cała ta praca graficzna. Tutaj mamy jakieś graffiti, po drugiej stronie także. No i co, jeszcze z góry można odczepić ten mini pojazd. I tam siedzi za sterami Albert. Nie ma żadnej konsoli i to trochę dziwne, ale ten dymek jakoś gdzieś tam z tyłu się ulatnia. To znaczy może to jest jakiś napęd odrzutowy albo coś takiego. No i rzecz chyba najważniejsza, coś co już się pojawiło na przebitce, możemy sobie tą naczepę w ten sposób odhaczyć, ładnie usadowić. No i wszystko teraz tutaj działa. Mogę Wam również pokazać, jak fajnie rozwiązano no, takie dosyć elastyczne podwozie. Zresztą tutaj z tyłu też tymi kołami w ten sposób możemy delikatnie ruszać. No nieźle, słuchajcie, kilka dobrych rozwiązań na pewno tutaj jest. Zresztą od tyłu zobaczcie, jak ładnie zaokrąglono tą kabinę. Można chwalić i chwalić. Może nawet niektóre zestawy z Lego City powinny się czegoś tutaj nauczyć, co nie? Oczywiście jeszcze tego wcześniej Wam nie mówiłem, ale takie działko można również przepiąć zawsze, kiedy mamy tutaj taki niebieski slot. Chociaż w sumie nie jesteśmy w stanie wszystkich tych niebieskich klocków zasłonić w jednym momencie, Więc może to nie powinno aż tak mocno rzucać się w oczy. <laughs> Z drugiej jednak strony uwagę przejmują te soczyście zielone opony, prawda? Kiedyś w zestawach spod szyldu LEGO Dreamzz mieliśmy te małe koszmarniki, a teraz ich miejsce przejęły cyberpająki mózgowce. Chociaż nie widzę tutaj 8 odnóży, mamy 4 kroczne i takie powiedzmy łapiące, elastyczne, gumowe. Na górze złowieszcza czerwona płytka krzemowa, no i przede wszystkim ten element mózgu, to zwraca uwagę. Rzecz jasna możemy sobie pomachać tymi kończynami. Tutaj ta przyssawka służy, co by pochwycić jakąś minifigurkę, no i tam się odbywa jakiś brainwashing albo coś takiego. Może są wszystkie marzenia senne usuwane, niestety nie mam czasu, co by sobie na spokojnie te najnowsze sezony obejrzeć. Pewne jest jednak to, że ten różowo-biały element może się przydać, jeżeli ktoś buduje jakieś laboratoria albo coś takiego. No i tak jak pokazuję, tymi mackami możemy sobie pomachać. O, na przykład w takim poddańczym geście, <laughs> ale to są maszyny, które raczej nie chcą się poddać. Tak mi się wydaje. A co tam się dzieje, jeżeli chodzi o minifigurki? No powiedziałbym, jest raczej lepiej niż gorzej. Zerknijcie na tą pelerynę połączoną z kapturem. Bałem się, że przez te smarki będzie widać alternatywny grymas, ale nic bardziej mylnego. Ziblob jest trochę jak symbiont, coraz mocniej przejmuje kontrolę nad Mateo, no i ogólnie nad całym tym światem. Zyskuje coraz więcej energii. O, tutaj mamy Coopera. On mi się trochę opatrzył, bo stosunkowo często mieliśmy go w magazynie LEGO Dreamzz, ale nadal trzeba powiedzieć, że ta figurka wygląda nieźle. Jakieś takie futurystyczne okulary. No a zerknijcie na Alberta. To jest, zdaje się, szympans. <laughs> W tym stroju o, butle go nieźle przeważają. Jest jakaś poświata, niczym pod hełmem Ironmana, ale mamy także bardziej zwyczajny grymas, kiedy tej małpce robi się niedobrze. O, coś tak to wygląda, jakby zjadła coś nieświeżego. Kozacko prezentuje się pan Oz z takimi dwoma giwerami i doceniam, że zazwyczaj trochę zmieniają mu strój. Pamiętam, kiedy raz był taki złoty, przepiękny, no a dalej to już mamy powiedzmy tych złych. Jest D-Shock, prześwietny, zgliczowany ziomek. Dobrze to wygląda, na niejednej makiecie może się przydać, chociaż już go wcześniej miałem z tego mniejszego zestawu. Niestety te figurki raczej się powtarzają. No i mamy także One. O, nieźle, nieźle. Te włosy, niczym wiecie, jakieś takie kable, przewody i tutaj z tyłu ładne wcięcie w talii. No i ogólnie ta postać może się podobać, chociaż Zero bardziej mnie przekonywał. No i zauważyłem, tak sobie przeglądając te wszystkie zestawy, że w tym nowym podwodnym rekinokręcie też są takie figurki, których nigdzie indziej nie znajdziemy. Więc co, pewnie także będzie się trzeba zainteresować tamtym zestawem, a tymczasem możemy przejść do podsumowań. Widzieliście już wszystko. Co sądzicie o tych postaciach? Chyba jest nieźle.
Co by nie mówić, LEGO Dreamzz nadal zachowuje swój unikatowy, charakterystyczny klimat i to mi się podoba. Jedna z nielicznych odautorskich serii duńskiego producenta. Można byłoby się przyczepić do drobnych niuansów, ale ogólnie no to wszystko może się podobać i na pewno znajdzie swoich wielbicieli. Klocuchy zapasowe, najcenniejsze są te elastyczne gumowe macki, no i może nadruk zegara. W ogóle tych klocków jest nieco więcej, bo pamiętajcie o tym modelu alternatywnym. No i można sobie nawet dokleić niektóre tutaj takie oto gluty <laughs> na pojazd. To są pewnie elementy Zibloba. Zerknijmy jeszcze na reklamy innych zestawów, bo one tutaj powinny być z tyłu. O tym rekinokręcie, takim rekinokręcie 2.0 mówiłem. No i co? Chyba raczej nie będziemy wszystkiego, co tutaj jest, recenzować, ale coś sobie może jeszcze wybierzemy. Na przykład ten chyba największy zestaw z aktualnej fali ma 1413 elementów. Nota końcowa. O, słuchajcie, z jednej strony nic mnie tutaj na kolana nie powaliło, ale było kilka sensownych rozwiązań, dlatego z czystym sumieniem wystawiam no nawet takie 8+ na 10. Tak to widzę. Piszcie koniecznie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy nadal mocno interesuje Was seria LEGO Dreamzz, a ja się tymczasem odmeldowuję. Zerknijcie na inne materiały, bo nowości jest całkiem sporo. Hej!